Wyobraźcie sobie bramkarza, który ma niecałe sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu. Na Mistrzostwach Świata trudno go nie zauważyć, bo zakłada pstrokate stroje i jeszcze chwali się, że sam je projektuje. Ten oto bramkarz, czyli Jorge Campos, dodatkowo strzela też gole. Jedną połowę gra na bramce, a drugą w ataku. To wszystko brzmi jak jakaś abstrakcja, ale spokojnie, ten gość istniał naprawdę. To nie jest fikcja literacka. Opowiem wam dzisiaj o tej unikalnej i chyba wciąż nieco zagadkowej postaci. Jorge Campos momentami wygląda jak gość z kreskówki. Czasami irytował kibiców, bo śmiał się nawet po puszczonych golach. Potrafił strzelać bramki nożycami i ruszać do ataku tak, że paliła się ziemia. Nigdy nie zagrał w europejskim klubie, a mimo to wystąpił w reklamie firmy Nike obok legend jak Eric Cantona i Paolo Maldini. To przykład na to, że do historii nie tylko przychodzą najlepsi, że autentycznością, charyzmą i nietypowym pomysłem na swoją karierę też można podbić serca milionów ludzi. Zanim zacznę, to chcę wam podziękować za coraz aktywniejszą obecność na kanale, za wszystkie łapki w górę i komentarze, dzięki którym to miejsce po prostu nabiera coraz fajniejszego kształtu. Dzięki, a teraz historia Jorge Camposa. Przygotujcie się na kilka surrealistycznych obrazków. Rajskie oceaniczne plaże, przepiękne widoki i zatrzęsienie turystów. To Acapulco, nadmorski kurort, który chociażby w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych był ulubionym miejscem wypoczynku gwiazd z Frankiem Sinatrą i Elizabeth Taylor na czele. To tutaj, na terenie Meksyku, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku przyszedł na świat Jorge Francisco Campos. Chłopiec, który nie musiał być najlepszym bramkarzem świata, żeby zapisać się w historii piłki. Nazywali mnie surferem z Acapulco. Od zawsze chodziłem w butach do biegania, zwiewnych, krótkich spodenkach i tak dalej. To coś, co stanowi nieodłączny element mojego życia. Surferzy różnią się od reszty ludzi, jesteśmy samotnikami, a morskie fale działają na nas ożywczo, opowiadał po latach Campos. Młody Jorge uchodził za wyjątkowo nadpobudliwego dzieciaka. Nadmiar energii zwykł pożytkować na trzy sposoby. Surfując, jeżdżąc konno po plaży i jak żeby inaczej, grając w piłkę. Co ciekawe, był zaprzeczeniem starej podwórkowej zasady pod tytułem gruby na budę. Campos był malutki i nikt specjalnie nie zmuszał go do tego, by stawać między słupkami. Tutaj czuł się kimś unikalnym, był panem sytuacji, a jak chciał, to brał piłkę i ruszał z kiwką. Już jako dziecko, wbrew poleceniom ojca i trenerów, zwykł zapędzać się do przodu, nieświadomie zaczynając w ten sposób budowanie swojej legendy. Legendy najbardziej rozpoznawalnego półbramkarza, półnapastnika. Eduardo Galeano, znany urugwajski pisarz i dziennikarz, tak kiedyś opisywał klasyczną pozycję bramkarza. Golkiper jest skazany na oglądanie meczów z daleka, uwięziony w bezruchu między poprzeczką i dwoma słupkami. To facet, który w samotności wyczekuje swojego rozstrzelania, pisał Galeano.
Campos w ogóle nie pasuje do tej definicji. Zamiast czekać na rywali w bramce, często sam wyprzedzał ich ruchy i był tym, który atakuje. W jednym meczu miał dwie koszulki, bramkarską z numerem jeden i trykot napastnika z klasyczną dziewiątką. Choć grywałem na bramce, to mój brat był lepszym golkiperem niż ja. Występowałem więc w ataku. Chociaż oczywiście na co dzień trenowałem jako bramkarz. Kiedy mój brat akurat nie mógł grać, to ja stawałem między słupkami. W moim pierwszym klubie Pumas było podobnie. Trener wystawiał mnie z przodu, ale stale mi powtarzał, żebym pamiętał, że nominalnie jestem bramkarzem. W sumie to pasował mi taki układ, choć czasem bardziej chciałem być napastnikiem. Wynikało to z tego, że gracze z napadu dostawali wyższe pensje. Ostatecznie wyglądało to tak, że grałem w bramce, a gdy zachodziła potrzeba, po prostu zmieniałem koszulkę i szedłem na drugi koniec boiska, opowiadał Campos. Do klubu Pumas trafił w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Pierwszym bramkarzem był wówczas doświadczony Adolfo Rios, więc Campos, nie chcąc siedzieć na ławce, poprosił o grę w polu. W ten oto sposób w swoim pierwszym pełnym sezonie w nowym klubie zdobył czternaście bramek w lidze. Oczywiście niejednokrotnie zdarzało mu się występować na obu pozycjach w pojedynczym meczu. To było szaleństwo, gość wymykał się wszelkim schematom. Pamiętam swoją pierwszą bramkę, strzeliłem na jeden do trzech i cieszyłem się z tej bramki jak szalony. Nagle zauważyłem, że jestem sam, nikt mi nie gratulował. Koledzy byli wkurzeni, krzyczeli do mnie: Jorge, ale my nadal przegrywamy. Rozumiałem ich, a z drugiej strony w tamtym momencie w ogóle mnie to nie obchodziło. Później grałem na obu pozycjach. W idealnym świecie chciałbym grać jako napastnik w pierwszej połowie meczu i jako bramkarz w drugiej, opowiadał Campos. Do takiej sytuacji doszło między innymi w meczu Meksyk-Chile w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, kiedy Campos zmienił pozycję boiskową przy stanie jeden do jednego. Trener wycofał gracza z pola, wstawił bramkarza, a Camposa przesunął do przodu. Niestety Jorge nie pomógł drużynie, Meksyk ostatecznie przegrał jeden do dwóch. Nie rozumiałem tej decyzji, to brak szacunku dla prawdziwych napastników, grzmiał wtedy legendarny napastnik Hugo Sanchez. Choć od czasów dzieciństwa Jorge zdołał nieco podrosnąć, to jednak nigdy nie dorobił się typowo bramkarskiej sylwetki. Istniały różne legendy na temat jego wzrostu. W jednych źródłach miał sto siedemdziesiąt pięć centymetrów, w innych sto siedemdziesiąt, a w jeszcze innych tylko sto sześćdziesiąt osiem. Podobno on sam często ten wzrost zawyżał. W każdym razie najczęściej podawaną wersją jest sto siedemdziesiąt centymetrów, co czyni go jednym z najniższych golkiperów w historii piłki. Co tu dużo mówić, po prostu nie urosłem, nadrabiałem to jednak skocznością. Bardzo dużo ćwiczyłem nad siłą nóg, by zamaskować braki w warunkach fizycznych. To bardzo mi pomogło, zdradzał później Campos. O ile na boisku Campos rzeczywiście potrafił w doskonały sposób niwelować te braki, o tyle na zdjęciach był zmuszony do znalezienia nieco innego rozwiązania.
Dzisiaj zabawnie wyglądają te wszystkie historie, jakoby na fotografiach drużyny zawsze stawał na piłce, dzięki czemu zyskiwał sobie dwadzieścia dodatkowych centymetrów. Rytuał ten kultywował przez całą karierę. Ten szczegół świetnie ilustruje jego osobowość. Campos był kreatywny, był bardzo praktyczny i nie brał życia na poważnie. Nawet w takiej kwestii jak wzrost, co teoretycznie mogłoby być dla niego problematyczne. Campos był bramkarzem, który kompletnie nie trzymał się podręcznikowych schematów. Eksperci utożsamiali go z południowoamerykańską szkołą bramkarzy, zwanych Arqueros Libres, którzy chętnie zapuszczali się poza swoje pole karne. Porównywano go do Argentyńczyków Amadeo Carrizo i Ugo Gattiego. Ten alternatywny sposób bronienia sprawiał, że Campos musiał wykorzystywać swoje największe zalety – szybkość, zwinność oraz świetną grę nogami. Braki fizyczne po prostu nadrabiał sprytem. Jorge wymyślał rewolucyjne techniki bramkarskie. Czasem chwytał się poprzeczki i wisiał na niej kilka sekund. To metoda, której prawdopodobnie żaden inny bramkarz nie musiał tak często stosować. Zamiast czekać na linii bramkowej, opracował technikę sprintowania bezpośrednio do napastników. Neutralizował ich przewagę, zanim ci w ogóle mogli oddać strzał. W sumie to był jak libero grający w bramce. W ogóle to na moim kanale znajdziecie odcinek o ewolucji bramkarzy, którzy z każdą dekadą stają się coraz bardziej ofensywni. Campos idealnie wpisywał się w ten trend. Tacy ludzie jak on dokładali cegłę do tego, jak postrzegana i wykorzystywana w budowaniu akcji jest rola bramkarza. To, czym wyróżniał się w świecie piłki, to na pewno kolorowe stroje. Co ciekawe, projektował je razem ze swoim przyjacielem, też pasjonatem surfingu. Przez lata istniało mnóstwo teorii na ten temat. Jedni twierdzili, że pstrokate kolory miały rozpraszać napastników. Inni z kolei uważali, że to atakujący mieli z tego powodu ułatwione życie, że niby kątem oka szybciej byli w stanie dostrzec wychodzącego do dośrodkowania bramkarza. Prawda była jednak o wiele mniej złożona, niż wszystkim dookoła mogło się wydawać. Plaża i surfowanie zawsze stanowiły istotny element mojego życia. Jestem z Acapulco, gdzie w tamtych czasach wielu ludzi surfowało. Pstrokate kolory wśród surferów na plaży były codziennością. W stolicy, kiedy grałem w piłkę, chciałem w pewien sposób pozostać surferem. Gdy wyjechałem, bardzo brakowało mi plaży. Pomyślałem sobie więc, że jeśli nie mogę wskakiwać na deskę, to przeleję swój styl i kolorystykę na piłkę, tłumaczył Campos w jednym z wywiadów. I nawet jeśli nigdy nie stał się ikoną świata mody, to bez cienia wątpliwości pozostawił swój ślad w historii. Nagle producenci sportowi dostrzegli w tym pewien urok. Coraz więcej z nich urozmaicało swoje kreacje. Campos po prostu przecierał szlak i dawał nam coś nowego. Dzieciaki od razu pokochały ten styl, opowiadał Meksykanin. Nawet nie zwracały uwagi na to, czy gram dobrze, czy źle. Nie sądziłem jednak, że napędzi to aż tak olbrzymi potencjał marketingowy. Być może to, że dzisiaj jest tyle kolorów w piłce, to moja zasługa. Ale żeby było śmiesznie, to teraz w dorosłym życiu w ogóle nie ubieram się na kolorowo. Czasem chodzę na różne imprezy i ludzie ciągle mnie pytają, gdzie te kolory, dlaczego tak posmutniałem, opowiadał Campos w rozmowie z magazynem cztery cztery dwa.
Człowiekiem odpowiedzialnym za stworzenie tych legendarnych strojów był Daniel Rios, założyciel marki A K Sports. Jego historia z Camposem rozpoczęła się przypadkowo. Pierwotnie Rios projektował neonową bluzę dla zupełnie innego bramkarza. Moim najlepszym klientem w tamtym czasie był Adrian Chavez, ponieważ był bramkarzem Club America. Zaprojektowałem dla niego strój z neonowymi elementami. Przyjechałem na trening i pokazałem mu te ubrania. Chavez oczywiście od razu złapał się za głowę. Nie no chłopie, nie mogę tego nosić, od razu wszyscy mnie wyśmieją, wspominał Rios reakcję Chaveza. To, co dla jednego bramkarza było powodem do wstydu, dla Camposa okazało się przepustką do legendy. Dla Riosa oczywiście nie był to problem, wprowadził zmiany do stroju Chaveza, a następnie udał się do Pumas. Pokazałem Jorge to, co zaprojektowałem. Zobaczył potem w mojej walizce inne ubrania w neonowych kolorach. Od razu je wyciągnął i zawołał: spoko, będę je nosić. To był początek bramkarskiego, kolorowego ptaka. Czerwień, żółć albo zieleń. Campos brał to wszystko. Pod kołnierzem każdej koszulki znajdowało się słowo surfer z małą palmą. Jeden rękaw bluzy miał napis Acapulco, a drugi Campos. Były też boczne kieszenie zapinane na rzepy. Nawet w tak drobnych szczegółach Campos wprowadzał rewolucję. Co chwilę sam wychodził z pomysłami. Podniesiony kołnierz to też klasyczny element Camposa. Tak właśnie wyglądały początki niesamowitej rewii mody. Oczywiście wszystko działo się w lidze meksykańskiej w czasach, kiedy telewizja dopiero raczkowała. Campos w takim układzie potrzebował globalnego megafonu, a tym oczywiście były występy w kadrze. To dzięki nim zyskał popularność. Gdyby nie globalny turniej, w Europie ciężko byłoby usłyszeć o ananasie z Acapulco. Pierwsze powołanie otrzymał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku za kadencji Cezara Luisa Menottiego, z którym Jorge od razu złapał wspólny język. Argentyński selekcjoner był jednym z pierwszych szkoleniowców opierających swoją grę na rozpoczynaniu akcji od golkipera. Menotti widział w Camposie kolejne ogniwo bramkarskiej ewolucji rozpoczętej przez Amadeo Carrizo i Ugo Gattiego. Czasem nazywał go bramkarzem dwudziestego pierwszego wieku. Mundial w Stanach Zjednoczonych w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku był szczególnie ważny dla Meksyku. Zespół był wyjątkowo nabuzowany. W pamięci milionów ludzi wciąż tkwiły Mistrzostwa Świata rozgrywane u siebie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, gdzie gospodarze odpadli w ćwierćfinale po rzutach karnych z R F N, a także w jeszcze większym stopniu wydarzenia z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. To wtedy Meksykanie już w trakcie eliminacji zostali wykluczeni z udziału w turnieju we Włoszech. Była to kara za zaniżanie wieku zawodników podczas młodzieżowych Mistrzostw Świata w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w Arabii Saudyjskiej.
Dlatego w dziewięćdziesiątym czwartym roku Meksyk wiedział, że to ich historyczna szansa. Turniej rozgrywał się niedaleko ich kraju. Selekcjoner Miguel Mejia Barón zapowiedział, że podobnie jak w eliminacjach będzie rotował pozycją Camposa. Raz będzie to bramkarz, a czasem napastnik. Wkrótce jednak wywołało to oburzenie wielu ludzi na mundialu. Javier Clemente, selekcjoner Hiszpanów, otwarcie mówił, że to absurd. Miguel Barón siedział wtedy na stadionie w Waszyngtonie, kiedy na konferencji padło pytanie o Camposa. Mogę wystawić moich piłkarzy gdzie chcę. Jeśli FIFA chce to zmienić, to niech Sepp Blatter pierwszy do mnie zadzwoni, powiedział Baron. W międzyczasie reprezentacja Hiszpanii zgłosiła uwagi dotyczące gry Camposa, wskazując, że jego możliwość zmiany pozycji w trakcie meczu stwarzała przewagę. W odpowiedzi FIFA wprowadziła regulację, która zabraniała bramkarzowi zmiany pozycji na inną w trakcie jednego meczu. Kluczowe było ustalenie, że zawodnik wpisany w protokole meczowym jako bramkarz lub zawodnik z pola nie może zmieniać swojej roli w trakcie spotkania. Jak się można domyślić, Campos był niepocieszony. Jeszcze przed mundialem udzielał wywiadów, w których mówił: chcę strzelić gola na Mistrzostwach Świata. Potem, kiedy zaczął się turniej, Meksykanie na starcie niespodziewanie przegrali zero jeden z Norwegią. Ból był tym większy, że na stadionie w Waszyngtonie stracili bramkę dopiero w końcówce spotkania. Nie pomogła nawet obecność legendarnego Hugo Sancheza, który jeszcze dwa lata wcześniej grał w wielkim Realu Madryt. Później jednak udało się Meksykowi zwyciężyć dwa do jednego z Irlandią, zarówno dzięki dubletowi Luisa Garcii, jak i paradom Camposa. Remis w ostatnim grupowym spotkaniu z Włochami dał ekipie El Tri awans do kolejnej rundy. Swoją drogą w grupie E padło wówczas chyba jedno z najdziwniejszych rozstrzygnięć w historii Mistrzostw Świata. Wszystkie cztery drużyny, Meksyk, Włochy, Irlandia i Norwegia, miały identyczne statystyki. Po jednym zwycięstwie, jednym remisie i jednej porażce. Meksyk w tym układzie miał najlepszy bilans bramek, a w jednej ósmej finału trafił na Bułgarię z Christo Stoiczkowem w składzie. To była drużyna, która w Stanach zaskakiwała swoją pewnością siebie. W składzie miała graczy F C Porto, Walencji, Sportingu czy Barcelony. W regulaminowym czasie gry padł remis jeden do jednego. Kluczowy moment meczu nastąpił podczas rzutów karnych. Campos mimo swoich ograniczeń fizycznych przy strzałach z wapna zdołał się wykazać. Zaciskając pięści, dystansując się od dochodzącego z trybun zgiełku, powstrzymał Krasimira Bałykowa. Ale niestety zaraz potem jego koledzy nie strzelali celnie. Meksyk odpadł z Bułgarią, która potem sensacyjnie dotarła do półfinału. Po meczu jeden z największych napastników świata, Christo Stoiczkow, podszedł pocieszyć Camposa. To był obraz, który na długo pozostał w pamięci fanów. Wiele osób do dziś uważa, że reprezentacja Meksyku z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku to był najlepszy skład El Tri w historii. Jeśli tak, to zdecydowanie nie wykorzystał on swojego potencjału. Mimo wszystko miniaturowy bramkarz, ubrany tak, że jego widok mógł wywołać atak epilepsji, wrył się w pamięć fanów futbolu. Zdobył ich szacunek oraz sympatię. Został też wybrany trzecim golkiperem globu. Przed nim uplasowali się tylko Sergio Goycochea i Peter Schmeichel.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Campos zmienił barwy klubowe. Przeniósł się do meksykańskiego Atlante, a następnie stał się jedną z największych gwiazd w nowo powstałej lidze M L S w Stanach. Nie zdołał jednak zdobyć bramki ani w barwach Los Angeles Galaxy, ani w Chicago Fire. Ze Strażakami udało mu się wygrać M L S Cup. Co ciekawe, jego kolegami z drużyny był tercet Polaków Jerzy Podbrożny, Piotr Nowak i Roman Kosecki. Swoją drogą to o tym ostatnim nagrałem ostatni oddzielny odcinek, więc zapraszam Was do zajrzenia na mój kanał. Kosa w dwa tysiące pierwszym roku zaprosił nawet Camposa na swój pożegnalny mecz w Warszawie. Ale Campos, podobnie jak George Hagi czy Christo Stoiczkow, ostatecznie nie zjawili się na stadionie Legii. Połowa lat dziewięćdziesiątych to był szał na Camposa. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku pojawił się nawet w reklamie firmy Nike. Jej hasło brzmiało dobro kontra zło. W walce gladiatorów rozgrywającej się w rzymskim amfiteatrze Campos wystąpił u boku najlepszych graczy świata, jak Ronaldo il Fenomeno, Paolo Maldini, Eric Cantona, Luis Figo czy Patrick Kluivert. To była słynna reklamówka, gdzie piłkarze bronią pięknej gry przed drużyną demonicznych wojowników. Kulminacją było uderzenie piłki przez Cantonę i zniszczenie zła. Inna ciekawa historia dotyczy kreskówki. Campos stanowił przecież alter ego jednego z bohaterów słynnej japońskiej bajki Kapitan Jastrząb. To na nim wzorowana była postać charyzmatycznego bramkarza młodzieżowej reprezentacji Meksyku Ricardo Espadasa. W tamtym czasie co chwilę dostawałem propozycje reklam, z tego powodu latałem do Europy. Nie mogłem jednak przenieść się do europejskiego klubu, bo meksykańskie zespoły rzucały zaporowe ceny. Na szczęście zawsze byłem zapraszany na mecze Europa kontra reszta świata. To było niesamowite uczucie być w tej szatni. Wszyscy mówiliśmy różnymi językami, więc menedżer nie wiedział, jak się z nami porozumieć. Śmiałem się wtedy, że najlepiej gdyby rzucił nam piłkę i powiedział grajcie, opowiadał Campos. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy po raz kolejny rozpalił nadzieję meksykańskich kibiców na udany występ w Mistrzostwach Świata. Drużyna El Tri ponownie potrafiła grać dynamiczną piłkę, a jej liderzy jak Cuauhtémoc Blanco przyciągali uwagę świata. Dla młodszych kibiców przypomnę tylko, że to ten sam piłkarz, który wymyślił tak zwany skok kangura. W meczu z Koreą złapał futbolówkę między łydki i przeskoczył między zaskoczonymi obrońcami. To było dość kuriozalne, ale też trzeba powiedzieć sobie wprost, że nie dawało wielkich efektów. Meksyk nieźle grał w grupie, ale potem znowu odpadł w jednej ósmej finału. Tym razem z Niemcami, gdy kwadrans przed końcem prowadzili jeden do zera, a i tak przegrali jeden dwa. Z drugiej strony dla Camposa to była kolejna trampolina popularności. Mundial w dziewięćdziesiątym ósmym roku oglądało więcej ludzi niż mundial cztery lata wcześniej. Rosła telewizja, rosła branża reklamowa, a Campos przykuwał uwagę milionów. Przyznam, że ja sam też dopiero wtedy dowiedziałem się o istnieniu tego nietypowego bramkarza.
Luis Garcia Posti, przyjaciel Camposa z czasów wspólnej gry w Pumas, tak charakteryzował swojego kolegę. Campos zajmuje szczególne miejsce na kartach historii meksykańskiego futbolu. Nikt nie potrafi łączyć tylu funkcji w podobny sposób. Ani Hugo Sanchez, ani Rafa Marquez. On zdefiniował na nowo grę na pozycji bramkarza. To niezwykle charyzmatyczna, odważna i barwna postać, z którą nie może się równać żaden piłkarz, ani nawet żaden inny sportowiec. Co ciekawe, nigdy nie potrafił do końca odciąć pępowiny łączącej go z miejscem pochodzenia. Gdy był już zawodnikiem Pumas, co dwa tygodnie pakował walizki i pokonywał siedmiogodzinną trasę do Acapulco, gdzie zapominał o sławie i pieniądzach. Poza tym zawsze był mocno związany z rodziną. Szczególny wpływ na to miało traumatyczne przeżycie z siedemnastego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Wówczas to czterech uzbrojonych facetów porwało jego ojca. Jorge akurat przebywał wtedy na zgrupowaniu reprezentacji Meksyku w Hongkongu. Gdy tylko dowiedział się o smutnych wieściach, od razu wrócił do kraju. Ostatecznie sprawa znalazła szczęśliwe zakończenie. Porywacze wypuścili Camposa seniora. Nie było w tym jednak zasługi stróżów prawa. Konieczne okazało się zapłacenie okupu w wysokości miliona dolarów. W trakcie kariery Campos strzelił w sumie czterdzieści sześć bramek, co czyni go czwartym, najskuteczniejszym pod tym względem bramkarzem w historii futbolu. Za Rogerio Ceni, Jose Luisem Chilavertem i René Higuitą. O tym ostatnim nagrałem odcinek na kanale, dwóch pozostałych pewnie za jakiś czas też wezmę pod lupę. Najlepszy dorobek Camposa to dwadzieścia dwa gole w jednym sezonie w barwach Pumas, z tym, że tam często grywał jako napastnik. Gol owiany największą legendą to z pewnością ten zdobyty nożycami przeciwko Cruz Azul już w barwach Atlante. Oczywiście też jako gracz z pola, do legendy naturalnie przychodziły także jego bramkarskie interwencje. Brazylijczyk Romario, znany ze swojego uwielbienia do ośmieszania rywali, powiedział kiedyś, że Campos był nielicznym bramkarzem, który potrafił z niego zakpić. Szedłem z nim sam na sam, byłem przekonany, że kładzie się już na ziemię, a on po prostu mnie oszukał. Szybko wstał na nogi i od razu do mnie doskoczył. Straciłem w ten sposób piłkę, stałem totalnie oszołomiony, wspominał Romario. Nawet w dwa tysiące jedenastym roku, podczas charytatywnego meczu przyjaciół Messiego z resztą świata, czterdziestopięcioletni bramkarz pokazał, że jego refleks i umiejętności absolutnie nie zniknęły. Meksykanin dawał radę w starciu z Arielem Ortegą, Romario i nawet samym Messim. Argentyńczyk miał ogromne problemy z pokonaniem emerytowanego bramkarza w bezpośrednim starciu. W sumie to jedyną rzeczą, która przez długi czas była drzazgą wokół Camposa, był fakt, że nigdy nie strzelił gola dla reprezentacji Meksyku. Jose Luis Chilavert, legendarny bramkarz Paragwaju, ma taki goli aż osiem. Campos w kadrze zagrał sto dwadzieścia dziewięć razy, ale jego licznik wynosi zero. Mimo że przecież w piłce klubowej strzelił blisko pięćdziesiąt bramek. Z reprezentacją Meksyku Campos wygrał dwa złote puchary CONCACAF, doszedł też do finału Copa America i wystąpił na dwóch mundialach w Stanach Zjednoczonych, a potem we Francji.
Jego ogromnym sukcesem był Puchar Konfederacji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Meksyk pokonał wówczas Brazylię po szalonym meczu cztery do trzech, a zwycięską bramkę zdobył Cuauhtémoc Blanco. Jako ciekawostkę podam fakt, że w tamtym meczu grał młodziutki Ronaldinho, który zaliczył dwie asysty. Brazylia nie wystawiła wówczas najlepszego składu, można nawet powiedzieć, że to był drugi albo nawet trzeci garnitur. Tymczasem w Meksyku grali Rafa Marquez, Blanco i oczywiście Campos. Do dzisiaj jest to jeden z największych sukcesów tamtejszej piłki. Po zakończeniu kariery Campos dalej był aktywny w piłce. Został ekspertem kanału telewizyjnego T V Azteca. Zaliczył też mundial w dwa tysiące szóstym roku w Niemczech, kiedy Ricardo La Volpe uczynił go jednym z członków sztabu szkoleniowego. Ciekawostką jest to, że w tamtym czasie pogorszyły się jego relacje z inną legendą meksykańskiej piłki, wspomnianym Blanco. Napastnik nie znalazł się w kadrze na turniej z powodu beznadziejnych relacji z Ricardo La Volpe. Częścią winy za brak powołania obarczył również Camposa. Podobno ten miał utwierdzać selekcjonera w przekonaniu, że ten postąpił słusznie. Zawiódł mnie pod kilkoma względami, uważam naszą przyjaźń za zakończoną. Chciałbym zagrać na mistrzostwach, ale trenerzy najwidoczniej mają inną wizję, powiedział Blanco. Z czasem Campos otworzył też własną sieć fast foodów, których specjalnością stało się taco. Angażował się także w ekologię, walcząc o czystość oceanów, co było naturalną konsekwencją jego miłości do surfingu i morza. Surrealistyczna informacja w sprawie Camposa pojawiła się też w jego późniejszych latach. Mianowicie Meksykanin po ponad dwóch dekadach przerwy postanowił jeszcze nieco pokopać i oczywiście pobronić. Facet podpisał kontrakt z Mexico F C, drużyną występującą w piątej lidze hiszpańskiej. Oczywiście klub wykorzystał to marketingowo, tworząc z tej okazji specjalne wideo zapowiadające. Pewnie najbliższy czas pokaże, czy ta kariera skończy się jedynie na tym wideo. W każdym razie Jorge Campos pozostaje jedną z najbardziej charakterystycznych postaci w historii piłki nożnej. Człowiek, który nigdy nie grał w Europie, ale stał się globalną ikoną dzięki swojemu niepowtarzalnemu stylowi gry. No i oczywiście barwnym strojom. Bramkarz, który strzelał gole, napastnik, który bronił bramki, projektant mody, który zrewolucjonizował wygląd golkiperów. Zawsze byłem indywidualistą, żaden trener nie był w stanie wpłynąć na mój sposób bycia i gry. Taki sam jestem zresztą w życiu codziennym, staram się nim cieszyć, opowiadał Campos o swojej filozofii życia. Nie podoba mi się tylko to, że dzisiaj bramkarze nie mogą sami projektować sobie strojów. Przecież zawsze byliśmy inni niż reszta. Obecnie sędziowie czy federacje z góry mówią ci, w jakim kolorze możesz grać, a w jakim nie. To bardzo niedobre, nie możesz wybrać sobie koloru, w którym będziesz czuł się wygodnie, opowiadał Meksykanin, który swoją drogą zirytował się kiedyś rankingiem brytyjskiego dziennika The Telegraph.
Wybierano tam najbrzydsze stroje w historii. Na czele oczywiście umieszczono Camposa. Meksykanin totalnie się z tym nie zgadza, bo brzydka jego zdaniem jest szarzyzna i marazm, a nie coś, co urozmaica rzeczywistość. Taki właśnie jest Campos, we wszystkim ma swoje zdanie. Jorge Campos udowodnił, że bramkarz nie musi być uwięziony między słupkami i że może być równie dobrze bramkarzem, rozgrywającym, napastnikiem albo po prostu artystą. Surfer z Acapulco, który przeniósł kolory swojej plaży na boiska całego świata, pokazał, że w piłce nożnej nie ma niemożliwego. Jeśli faktycznie wkrótce zagra w piątej lidze w Hiszpanii, to nagram o tym jakiegoś shortsa. Na dziś to wszystko ode mnie. Jeszcze raz poproszę Was o łapki w górę i subskrybowanie mojego kanału, jeśli chcecie być na bieżąco z filmami i jeśli doceniacie moją pracę. Oczywiście cały czas też piszcie w komentarzach, jakie następne postaci w futbolu widzielibyście w moich filmach. Pozdrawiam i do następnego.